Pierwszą oznaką tego, że coś z tobą jest nie tak, zazwyczaj jest to, że tkwisz w samotności. I zazwyczaj, gdy z osobą coś jest nie tak, ma jakieś delikatne zaburzenia, no to boi się, unika ludzi. Być może ludzie zrobili mu coś złego i on po prostu zraził się do tych osób i stwierdził, że woli gdzieś tam być sam i tak dalej, niż przykładowo przebywać z głupcami i tak dalej. Czyli już jakieś ma dziwne nastawienie. I ja rozumiem, że ja też mogę wszystkich nie lubić i tak dalej. Głównie gdzieś tam przebywam z kobietami, no bo gdzieś tam w kobietach mam upodobanie i tak dalej. No ale powiem ci tak, sukces na płaszczyźnie gdzieś tam relacji, no zapewnia wychodzenie do ludzi. No bo zobacz, mamy dwie osoby. Mamy chłopaka, który no wychodzi do ludzi, po prostu wychodzi do ludzi, do znajomych, siedzi gdzieś tam na ławce, siedzi gdzieś tam ze znajomymi, ma jakąś pasję, zajawkę, idzie gdzieś tam, zapisuje się na jakieś zajęcia, gdzie są ludzie i tak dalej, tu idzie sobie wieczorem pogadać z innymi i tak dalej i zobaczysz, że chcąc czy nie chcąc, no taka osoba zazwyczaj no tą dziewczynę jakoś tam zawsze będzie miała. Teraz mamy osobę, która boi się ludzi, nie wychodzi, unika gdzieś tam nowych znajomości, ma jednego znajomego albo nie ma go wcale, jest zajęty pracą, jest zajęty czymś tam innym i zobacz, że taka osoba, no coś z nią jest nie tak, rozumiesz? Coś z nią jest nie tak, bo nawet osoba introwertyczna i tak wychodzi do ludzi. I teraz zobacz, poznawanie nowych osób, poznawanie nowych <laughs> ludzi, wychodzenie do znajomych, wychodzenie na spotkania, no sprawia, że czujesz się lepiej. Tak świat jest skonstruowany, że widzisz, ludzie wychodzą do siebie. I zobacz, kobiety na tym punkcie, no jakby to powiedzieć, mają bzika. No bo zobacz, kobiety uciekają tam, gdzie są ludzie. No, dziewczyny zazwyczaj nie chcą siedzieć w małych miejscowościach, nie chcą przykładowo siedzieć na wsi, gdzie jest jeden dom i tak dalej, bo ona by się zanudziła, rozumiesz? Ona by się zanudziła. Jeśli jest w wieku, jakby to powiedzieć, produktywnym i tak dalej, to zobacz, że ona idzie tam, gdzie są ludzie.
Ona gdzieś tam, zobacz, powstają portale jakieś i tam jest dużo osób i ona tam idzie, bo tam wszyscy idą. I zobacz, że taka dziewczyna wychodzi jak najczęściej może do ludzi. Zazwyczaj, ja rozumiem, faceci są bardziej takim typem introwertycznym, no nie? To normalne, bo gdzieś tam, no, facet jak musi się coś zająć czymś, no to nie chce, żeby ktoś mu przeszkadzał, no bo szybciej wtedy zrobi, no nie? No szybciej wtedy zrobi, to normalne, no nie? Gdzieś tam praca, przykładowo musi skończyć jakiś projekt i tak dalej, no to druga osoba gdzieś tam by mu przeszkadzała i tak dalej, ale w momencie, gdy on to kończy i tak dalej, to idzie do ludzi, rozumiesz? Idzie do ludzi. I ja zawsze mówię, żebyś wychodził, rozumiesz, z domu, nawet jeśli nie masz znajomych. No zobacz, jeśli nie masz znajomych, to tak naprawdę sam doprowadziłeś do takiego stanu. Rozumiesz? Sam do takiego stanu doprowadziłeś. Bo gdyby wszystko było z tobą ok i tak dalej, to już nie mówię, że miałbyś kumpli, ale miałbyś przynajmniej jakieś dziewczyny, dziewczynę, koleżanki, rozumiesz? Ewentualnie gdybyś nie miał, no to byś potrafił i tak wychodzić do ludzi, rozumiesz? Wychodzić na ulicę, zagadywać do dziewczyn i tak dalej i po prostu umiałbyś sobie ten czas organizować, rozumiesz? Umiałbyś sobie ten czas organizować. I zobacz, jedną z takich rzeczy, przez które wiele osób no, nie ma tej dziewczyny, no to znaczy, że siedzą w domu, rozumiesz? Siedzą w domu. I zobacz, dlaczego tak dziewczyny na przykład źle reagują na gości, których nie znają i którzy do nich gdzieś tam wypisują przez internet. No bo dla niej jesteś takim gościem, który siedzi w domu, wiesz co chodzi. Siedzi w domu, boi się wyjść i tak dalej. I to, jakby to powiedzieć, ją no odstrasza. No zresztą, jakie ja mogę mieć zdanie o dziewczynie, której nie znam i która nie wychodzi z domu, siedzi i tak dalej. Albo jest chora, albo jest chora. <laughs> Naprawdę, albo jest chora w sposób gdzieś tam fizyczny, albo jest chora w sposób psychiczny, no nie? Bo naprawdę dziewczyny, no wychodzą z domu. Dziewczyna nawet, jakby to powiedzieć, nigdzie nie musi iść, to i tak idzie sobie gdzieś tam na spacer, przejście, rozumiesz? Bo ona potrzebuje poprzebywać wśród ludzi, rozumiesz? Ona po prostu potrzebuje się przejść przez miasto z koleżanką, a nawet są dziewczyny, które no potrafią iść same. I czy taka dziewczyna, która przykładowo idzie przez miasto sama, se wyszła na spacer, no przeszkadza ci, żeby do niej zagadać? No nie. Tak samo ty. Jeśli ty się boisz wyjść samemu gdziekolwiek, słuchaj, samemu gdziekolwiek, no to znaczy, że coś z tobą jest nie tak. Ja ci powiem tak, ja Nawet potrafiłem sam chodzić do klubów, rozumiesz? Po prostu się tym nie przejmowałem. Szedłem, no nie, dawno temu, potrafiłem sobie jechać, no nie, autem gdzieś tam ileś tam kilometrów do jakiegoś wielkiego klubu, no nie, potrafiłem sobie sam jechać i tak dalej, i tak dalej. I po prostu świetnie się bawiłem. Poznawałem gdzieś tam zawsze jakąś dziewczynę, naprawdę, no bo jak jesteś sam, to jesteś nastawiony gdzieś tam na poznawanie, no nie? Choć mogły być sytuacje, ale nie pamiętam, w której, no, nikogo nie poznałem. Nie było takiej sytuacji. Zazwyczaj, powiem ci tak, jak wychodziłem no z kimś nawet do klubów czy gdzieś tam, to zazwyczaj no czasem nikogo nie poznawałem, bo właśnie oni mnie ściągali w dół, wiesz? Oni mnie ściągali w dół, bo no jak jesteś z kimś, to się trzymasz grupy i tak dalej, i tak dalej. I to czasem mnie ograniczało. Czasem było tak, że jakiś znajomy mnie zawoził gdzieś tam na jakąś plenerową imprezę, no bo ja przykładowo, no nie chciałem, czy nie mogłem, czy auta nie miałem, czy prawka nie miałem. No ja powiedziałem, że ja se poradzę, jakoś se wrócę. Nawet nie miałem w ogóle, wiesz, pieniędzy ani nic, no nie. I szedłem na taką imprezę i po prostu świetnie się bawiłem i później jakoś do domu wracałem, no nie. Naprawdę, raz miałem taką sytuację, właśnie znajomy mnie zawiózł na rozpoczęcie wakacji czy coś. Ja sobie chyba wziąłem tylko, nie wiem, jedno piwo czy coś takiego. Ogólnie nie piję, ale jakoś wtedy no wziąłem <laughs> jedno tylko, co i tak mnie tak zamiotło, no nie? Ale super świetnie się bawiłem. Tam było masa gdzieś tam ziomków, w ogóle najwięcej było gdzieś tam dziewczyn i ledwo wszedłem, poszedłem sobie już potańczyć i już zaraz jakaś dziewczyna się przy mnie zakręciła, zaczęła już mi ręce wsadzać pod bluzkę, zaczęła ze mną tańczyć tak <laughs> dalej, więc ja to w ogóle naprawdę i później to już w ogóle były jeszcze gdzieś tam lepsze akcje, naprawdę, no nie? No i później koniec imprezy, trzecia, czwarta w nocy, już się zawijali i ludzie gdzieś tam, niektórzy po niektórych przyjeżdżali. No to ja podchodziłem, siemanko, możecie mnie tam podwieźć, no nie, i tak dalej, i tak dalej, no nie. I niektórzy nie, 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 spadaj, nie, nie, i tak dalej. No ale powiem ci, poszedłem tak od auta do auta, od auta do auta i później gdzieś tam patrzę, na przystanku podjechał autobus. Godzina czwarta rano, autobus, no nie? Z tyłu pełno ludzi i tak dalej. Ja się zapytałem, dzień dobry, bo ja tutaj nie mam transportu do domu, mogę się tam zabrać? I ten gościu, wsiadaj, jedziemy, no nie? I całe auto w ogóle, tu jakaś impreza w tym, no i grzecznie gdzieś tam usiadłem, no nie? Ktoś tam ze mną jeszcze gadał i gościu się zatrzymał w mieście, dobra, młody, wysiadaj, no nie, dziękuję, dziękuję. I po prostu ja tak spędzałem zawsze, jakby to powiedzieć, czas, no nie? I nie patrzyłem gdzieś tam na kumpli, Nie patrzyłem, czy oni idą, czy nie, bo zazwyczaj no właśnie dużo, jakby to powiedzieć, moich znajomych, no ściągało mnie w dół, no nie? Ściągało mnie w dół. Tacy po prostu, taki typ jakoś zawsze gdzieś tam trafiałem na takich, no nie? No i zawsze jakby to powiedzieć, do dzisiaj mam tak, że wychodzę sam i zaraz poznaję masę ludzi, no nie? Naprawdę. Wychodzę sam, no nie? No chyba, że jestem w relacji z dziewczyną, no to wychodzę z dziewczyną, choć czasem jest tak, że właśnie jak jestem z dziewczyną, to tak czuję się taki trochę ograniczony. Czuję się ograniczony, no bo z dziewczyną no już nie mogę sobie tak podziałać, no nie? I tak dalej, ale jakby to powiedzieć, powoli dojrzewam do tego stanu, że już jakby to powiedzieć, mi się nie chce gdzieś tam takich akcji robić, ale powiem szczerze, że dalej gdzieś tam wychodzę, no nie? Wychodzę sam. Najlepiej wychodzę sam, dzięki temu działam, wiesz? Dzięki temu naprawdę działam i mówię, dla mnie to nie problem iść samemu na imprezę. Często mówię, zobacz, jak ja działam w różnych miastach, no nie, naprawdę w różnych miastach i tak dalej, to jak ja idę często na imprezę, to już dużo dziewczyn, no wiadomo, dziewczyny idą i zawsze w takie miejsca, dużo dziewczyn ja już tam znam. No, bo się do nich zagadałem, no nie, i o, siemanko, cześć, no nie, nawet jak jestem z chłopakiem, no nie, wiadomo, udajemy, nie widzimy się, żeby nie było jakichś dymów, podejrzeń, no nie, no i po prostu zaraz gdzieś tam podchodzę, stoją jakieś dziewczyny i gadam z nimi, cześć, jak się bawicie, no nie. No i jedne na przykład wchodzą w rozmowę, rozmawiają, a inne mogą być takie, że wiesz co, tam czekamy na chłopaka, no nie jesteśmy zainteresowane. Okej, spoko, no nie, to miłej zabawy. Idę do drugiej gdzieś tam ekipy, do jakiejś dziewczyny, która gdzieś tam stoi sama, czy jakieś inne dziewczyny. I po prostu nie widzę w tym nic złego, rozumiecie? No działam, jestem sam, ludzie gdzieś tam, jakby to powiedzieć, no przyszli się bawić i tak dalej. Czasem było tak, że no siedzę sobie, no nie, zaraz tutaj jakaś ekipa podchodziła, siemanko, siemanko, no nie. Czasem wystarczy komuś coś postawić, no nie, jakby to jest na otwarcie tego, lodów, no nie, i po prostu i człowiek gdzieś tam naprawdę. Ja już często, jak już wchodziłem na jakieś imprezy, to już w kolejkach gadałem z dziewczynami. No mówię, no naprawdę już gdzieś tam jest kolejka, wszyscy bilety gdzieś tam kupują, żeby wejść do tego, to ja czasem siemanko, jak tam, jak się bawicie, czy coś tam, coś tam, coś tam, no nie, albo hej, fajnie wyglądasz, naprawdę. <laughs> Naprawdę i tak dalej, bo ona stoi z dziewczyną, jednej to się spodoba, druga nie i w ogóle się tym nie przejmuje, no nie, no one przyszły tutaj, no się bawić, no nie, nawiązywać nowe kontakty.
Naprawdę. I do dzisiaj mam tak, no że najlepiej, jakby to powiedzieć, no bawię się, no wychodząc samemu. Bo wtedy bardzo dużo gdzieś tam, mówię, rzeczy się dzieje, bardzo gdzieś tam, no jestem taki otwarty zawsze, no nie? I nawet, no mówię, czasem jest tak, że gdzieś jadę sobie do sklepu po coś tam, no i czasem już gdzieś tam z jakąś tam, na przykład tankuję na stacji, no nie, no jakaś dziewczyna jest fajna, no nie, no to czasem z nią pogadam. Hej, co tam, do której dzisiaj pracujesz, no nie? I tak dalej, no nie? Czy no masz ochotę może wyjść wieczorem, później tak o se pogadać, no nie? I tak dalej. I czasem powiem wam szczerze, najprostsze takie gadki, ponoć powie, wiesz co, jasne, albo ci powie, wiesz co, mam chłopaka, okej, albo wiesz co, nie umawiam się z klientami, okej, rozumiecie? I nie ma w tym nic złego, no ja jadę dalej, ja i tak jadę dalej, no nie, a że tutaj przykładowo zagadałem, no to nic się nie stało, no to jest właśnie otwartość, rozumiesz? To jest właśnie otwartość. I to jest fajne, bo będąc z dziewczyną, no ty będziesz musiał wychodzić do ludzi, wiesz? No bo one tak funkcjonują. Relacja wasza, związek nie może, jakby to powiedzieć, was ograniczać. Nie może być tak, że cały czas siedzicie w domu, bo dziewczyna zwariuje. Dziewczyna zwariuje, bo dziewczyna musi wyjść do ludzi. Dziewczyna musi wyjść do ludzi. I zobacz, jeśli ty będziesz wychodził do ludzi, nawet powiem ci tak, nie musisz wychodzić na imprezę, no bo na przykład imprezę masz tylko piątek, sobota, no ale masz poniedziałek i czwartek, no nie? No warto wyjść gdzieś tam, się przejść. Idź w miejsca, gdzie są po prostu dziewczyny. I zagadasz, pogadasz i tyle. I zobacz, wystarczy gdzieś tam zagadać dziennie do jednej dziewczyny, wziąć jeden numer albo jakiś portal społeczniakowy i zobacz, miesięcznie masz 30 nowych gdzieś tam kontaktów, no nie? No i zobacz, prosty przykład. No i niech z tych 30 kontaktów, co se tam wziąłeś, niech się jedna z tobą miesięcznie umówi. No nie? No to zobacz, masz jedną dziewczynę co miesiąc. To jest bardzo dużo. 12 dziewczyn co miesiąc? 12, stary. Mało kto 12 dziewczyn w życiu miał. A co dopiero co miesiąc. Rozumiesz? No zobacz. Tylko wystarczy sobie włączyć taki tryb, że codziennie musisz wyjść, no nie? I tak dalej, i tak dalej. I po prostu i zobaczysz, że uwodzenie jest naprawdę banalnie proste, jest fantastyczne, poprawia ci samopoczucie, lepiej się czujesz, lepiej żyjesz. Bum!
Naprawdę. I po prostu ja naprawdę już w wielu miastach no jestem kojarzony przez dziewczyny. Naprawdę idę i wiem, na przykład o, idzie Natalia, tutaj idzie. No po prostu i nawet jeśli mi cześć nie powie, bo ja zawsze, jakby to powiedzieć, czekam aż dziewczyna mi pierwsza cześć powie. No nie, nie powiem pierwszy, bo <laughs> nie, bo może ma focha i tak dalej, no ale często jest tak, że o hej, hej, no nie, i tak dalej. No i powiem ci, kojarzą mnie, no nie, i jest okej, fajnie. I teraz zobacz, powodem, przez które ty gdzieś tam też no nie masz dziewczyny, jest to, że nie wychodzisz do ludzi. Siedzisz w tym domu. No w domu, no okej, masz pracę, ja też przecież pracuję, też nagrywam podcasty, też jestem w tym domu. To normalne. Każdy z nas wraca do domu. Ale zobacz, masz 24 godziny. I tutaj masz czas na sen i tak dalej. I zobacz, ile czasu możesz spędzić. Wystarczy wyjść na dwór. Wystarczy wyjść na dwór, przejść się. Iść do sąsiedniego miasta. Jeśli mieszkasz w wielkim mieście, no to zobacz, wychodzisz na dwór i masa dziewczyn lata. Jejku. Ja jeszcze nie działam w metropoliach, rozumiesz? Ale powoli zbliżam się. To tam to ja w ogóle raj będzie. Raj dla po prostu, dla mojego życia. Na razie jeszcze po prostu, jakby to powiedzieć, no powoli docieram, no nie? Powoli docieram, na razie tutaj jeszcze wszystko jest ok i tak dalej, i tak dalej. Ale przyjdzie dzień, w którym będę musiał już uciec do wielkiego miasta, no bo już nie będzie tutaj dziewczyn, jakby to powiedzieć, no w odpowiednim wieku, o, tak bym to powiedział. Będzie za duża różnica między mną a tymi dziewczynami, no nie, bo ja już powoli to zaczynam dostrzegać, że no ciągle te same dziewczyny gdzieś tam wyrywam w tym samym wieku, gdzieś tam od 2011 roku i tak dalej i powoli zaczynam no dostrzegać, że no jest coraz większa, jakby to powiedzieć, bariera, przestrzeń w no pewnych sprawach, no nie? W skrócie, no dziewczyny są za dziecinne, o, tak bym powiedział. No nie? Ale nie wszystkie, bo dlatego na przykład teraz dużo ogarniam takich dziewczyn biochem, <laughs> matwis, no nie, są naprawdę bardzo mądre, inteligentne dziewczyny, no nie, super. Gdzieś tam naprawdę. No ale no mówię, wychodzę do ludzi, rozumiesz? Wychodzę do ludzi. Zapisuj się gdzieś. Kiedyś dawno temu potrafiłem się zapisywać na jakieś warsztaty, jakieś przyjeżdżały te, jakieś kursy, czy coś tam, tylko po to, żeby sobie tam poznawać ludzi, rozumiesz?
Po prostu. Teraz po prostu, no mówię, no nie narzekam na brak tego, więc nie muszę, no nie? No ale jak są jakieś gdzieś tam darmowe czy coś, no to pójdę. Czemu miałbym nie pójść, no nie? No ale no mówię też, z roku na rok jestem coraz starszy, no i no nie mogę się gdzieś tam za bardzo w pewnych miejscach pokazywać, no bo już tam nie będzie gdzieś tam dziewczyn dla mnie, tak to ujmę. Więc no wychodź z domu, rozumiesz? Nie bój się na przykład iść na imprezę sam. To nie, tam na imprezie tak naprawdę nikogo nie interesuje, czy ty jesteś sam, czy ty jesteś z ekipą, no nie. To tak jakby zobacz, przychodzi na imprezę dziewczyna, która jest sama. Czy cię interesuje to, że ona jest sama, czy z koleżankami? No nie, podchodzisz i zagadujesz, no nie? Chcesz z nią rozmawiać, chcesz z nią coś zrobić. No tak samo jest z tobą. No zagadujesz dziewczyny, też chcą cię poznać i tak dalej, no nie? No to normalne. A to, czy ktoś stoi pod słupem i czeka na koleżankę, kolegę, czy stoi sam, to tak naprawdę nikogo nie interesuje. Jak jesteś sam, to zazwyczaj więcej zdziałasz, no nie? Dziewczyny zazwyczaj dwójkowo działają, no nie? No ale no, nie ma w tym nic złego. Dzięki temu nauczysz się chodzić w miejsca i zaraz szybko gdzieś tam ogarniać ekipę i tak dalej, inne dziewczyny i zobaczysz, że to jest takie proste. Wystarczy wyjść z domu. Naprawdę. Po prostu zobacz, no nawet jeśli boisz się gdzieś tam na ulicy zagadywać, to idź sobie do galerii, usiądź tam sobie. Weź sobie otwórz, nie wiem, jakiś sok, kawę sobie zamów, usiądź i po prostu pij sobie tą kawę. Pij sobie tą kawę i siedź. Ja jak czasem deszcz pada, no nie, naprawdę, jak czasem deszcz pada, no to na dworze nic nie będzie latało. No to pójdę do tej galerii. Chociaż uważam, że no w galerii no jest dużo pato, no nie, dużo takich dziewczyn, co szuka tego, no ale no i tak pójdę, no nie, pójdę, siadam sobie. No i czasem siedzę, zagaduję do dziewczyn, no nie, i widzę jakiś ziomek sobie siedzi. No miałem taką sytuację. No i tak siedzę, ja wracam gdzieś tam, zagadałem do dziewczyny, nie wyszło mi, no <laughs> znaczy nie wyszło, no, nie zainteresowana i tak dalej. No i wracam i tak myślę, no może też uwodzi laski, no nie? No może też przyszedł uwodził, tak patrzę, siedzi się, patrzy na te laski, no nie? Siedzi tu chyba z pół godziny, no nie? Za krzakiem, ja tutaj z drugiej strony, ja działam, no nie? I on tak, wiesz, no nie? Myślę sobie, może wyszedł na podryw, no nie? No to zagadałem się, manko, co ty też na podryw tu przyszedłeś? On w ogóle takie oczy, no nie, no czekam na transport, no nie, aha, ty, bo ja tutaj przyszedłem gdzieś tam wyrywać laski i tak dalej. No i tak z nim zacząłem gadać, to nie, i później on mi gdzieś tam, bo on był z tego miasta, no nie, on mówi, o, ta jest spoko, możesz sobie do niej zagadać, no nie, tak, no to dzięki, no nie, <laughs> I gdzieś tam Wszystko mi mówił o tych laskach, bo on był stąd, no nie? No i tego. I mówi, no ta ona jest w ogóle taka, ona w ogóle karate trenuje, wiesz, no nie? Więc jak lubisz karateczki, no to sobie do niej zagadaj, no nie? No i taki był spoko, no nie? Spoko ziom, naprawdę. No ja sobie tam działałem i później on gdzieś tam przyjechała po niego ekipa, no nie? Później dobra, siema, trzymaj się, no nie? Ja chyba nawet wtedy nic nie ogarnąłem, no nie? Nic nie ogarnąłem, jakoś tak, no nie zawsze ogarniam, no nie? To nie jest tak, że zawsze mam coś takiego, że codziennie ogarniam. No nie, no są dni, w których no nic nie ogarnę, pomimo tego, że zrobię kilka podejść i no nic nie wchodzi, no nie? A są dni, w których nawet nie wychodzę na podryw, bo jadę sobie do paczkomatu odebrać paczkę, <laughs> no i laska idzie, zagaduje, jest numer, jest wszystko, spotykamy się, no nie? <laughs> Więc tak naprawdę, no mówię, sytuacje są różne i trzeba się gdzieś tam do tego no przyzwyczaić to, nie? No ale też nie podchodzę do dziewczyn, które mi się nie podobają. To jest najważniejsze, że no idzie przykładowo 30 dziewczyn, no to jedna, może dwie mi się spodobają. Takie konkrety, takie top of the top, no nie? To ja takich zagaduję, no nie? To musi być naprawdę 10 na 10. Także, no mówię, nie bój się, nie bój się tego, no nie? Są też osoby, które wychodzą same, ale tą samotnie biorą ze sobą i wychodzą, idą do lasu, gdzieś tam siadają, siedzą sami, medytują, idą na miasto czy coś tam i masę dziewczyn mijają, masę gdzieś tam mają okazji, a nie zagadują, no nie? No i no nie, no właśnie ja nauczyłem się zagadywać do dziewczyn, bo zacząłem wychodzić sam. To mi dało największego powera, naprawdę. Przestałem gdzieś tam patrzeć na znajomych i tak dalej, i tak dalej. No bo zazwyczaj gdzieś tam te grupki trzymają się razem, no nie? No mnie grupki zawsze ograniczały, no nie? Mnie grupki ograniczały. Poza tym, no też dla wielu osób, jakby to powiedzieć, no jesteś dziwny, gdy zagadujesz do dziewczyn, jedna, druga, no mogą cię wziąć za jakiegoś dziwaka, że nie chcą z tobą, no to w moim przypadku właśnie też takie coś było, czyli to jest ściąganie mnie w dół, no nie? Bo czasem szła dziewczyna, a ja przy nich gdzieś tam zagadywałem, brałem numer, wszystko i oni tak się dziwnie na mnie patrzyli i nie wiedzieli, co mają zrobić, no takie, no mówię.
Bo dla nich na przykład podryw to jest tylko gdzieś tam na imprezie czy coś tam. No ale i tak na imprezie gdzieś tam potrafiłem zagadywać od razu, no nie? Wchodziłem, czasem ledwo wchodziłem gdzieś tam na jakąś wiejską potańcówkę i od razu wchodziłem na parkiet, brałem dziewczynę za rękę i tańczyłem i później gdzieś tam, no nie? Więc czasem uważałem to, że to było z zazdrości, no nie? Że gdzieś tam wiele osób odbijało ode mnie z zazdrości, no nie? Naprawdę. Więc zacząłem po prostu wychodzić sam. Po prostu. Zacząłem wychodzić sam i praktycznie do dzisiaj. Sam. Rzadko kiedy wychodzę z kimś, no chyba, że no mówię, komuś pomagam, ale to raz, dwa, więcej nie chcę, no nie, bo jeśli, no ja mu tylko pokazuję, pokażę, okej, już wiesz jak to działaj sam, no nie? No bo taka osoba mnie ściąga w dół, no bo ja działam zupełnie na innych zasadach. Gdy jest ze mną druga osoba, jest dla mnie balastem. Jest dla mnie pękniętym kołem w aucie. Ono mnie spowalnia. No bo ja mam taką zawsze zasadę, że zagaduję do dziewczyny i ją zgarniam. Jeśli mogę, to ją zgarniam, czy na ławkę, czy do auta, no tak działam już, naprawdę. Jest to może nieprawdopodobne, ale no tak działam. No mówię, podchodzę, hej, hej, wiesz co, nie stoimy tutaj, chodźmy na ławkę, no nie? No i na przykład idziemy, dobra, wiesz co, no i siedzimy, gadamy, no nie? Ewentualnie, wiesz co, muszę przestawić auto, bo tam zaparkowałem, to wsiadamy, pojedziemy w jakieś lepsze miejsce niż ta ławka. I jak gdzieś to mówię, okej, spoko. I często słyszę, w ogóle jeszcze nigdy z nikim tak nie wsiadłam do kogoś obcego, do auta. To już to tak słyszę często, że już mnie to nawet nie rusza, no nie? Ale nie robię, nie zawsze robię coś złego. No tak to powiem, no trzeba to szczerze powiedzieć. No ale czasem gadam z dziewczyną, no i całuję, ale rzadko, rzadko jest seks, bo ja nie chcę, ja nie chcę. Ja zazwyczaj chcę, żeby ona przetrawiła to, no nie, naprawdę. No staram się unikać, naprawdę unikam, szczerze, takich szybkich seksów. No nie, nie chcę, nie chcę. Zazwyczaj maks jakiś pocałunek, no nie, ale więcej nie, nie, nie. Bo ja chcę, ja szanuję tą dziewczynę, rozumiesz? Ja szanuję tą dziewczynę i chcę później jej dać ten czas, żeby czy ona przyjdzie na spotkanie. Chcę, żeby to się, jakby to powiedzieć, działo też po jej myśli, no nie? I tak dalej. Jeśli zadziałam też za szybko, to często jest tak, że no dziewczyna już nie odbiera i tak dalej. No ale powiem ci tak, większość dziewczyn jak coś zrobię z nimi, czy to przytulę, czy to pocałuję, no zawsze przychodzą po więcej, no nie? Pomimo, że czasem może jakbyś foch, tydzień, miesiąc nawet może gdzieś tam no nie odzywać się czy coś, no nie, no to jakby to powiedzieć, no nigdy nie straciłem na tym, no nie, nigdy na tym nie straciłem, no nie? Naprawdę, jakoś zawsze te dziewczyny jakoś mnie tak dobrze odbierają, naprawdę.
Z dziewczynami naprawdę czuję się bardzo dobrze. Tak bardzo dobrze się czuję z dziewczynami, że zazwyczaj no, mam bardzo mało gdzieś tam kumpli, znajomych i tak dalej, bo z dziewczynami czuję się bardzo dobrze. Mam bardzo gdzieś tam dużo no, takich, no nie mogę je nazwać koleżankami, no bo dziewczyny gdzieś tam nie chcą ze mną za bardzo utrzymywać tych kontaktów, bo ja się za nie zabieram, no proste. Nawet jak mi dziewczyna powie, że możemy być tylko przyjaciółmi, to i tak ten kontakt zostaje zrywany, no bo ja jej, no okej, spoko, łapię ją i całuję, no nie? I ona wychodzi, odwożę ją, czy gdzieś tam, ona spadaj, <laughs> już gdzieś tam nie odbiera i tak dalej, rozumiecie? No ze mną nie można być gdzieś tam kumplem, no to tak nie działa, no nie? To tak naprawdę nie działa, bo ja po prostu wiem, że z dziewczyną mogę coś zrobić, no nie? Mogę naprawdę coś gdzieś tam z nią zrobić i ja, no mówię, nie czaję się nigdy, no nie? No. Naprawdę. Więc no mówię, wychodź, nie zamykaj się w domu. Jeśli teraz to słuchasz, wstań, idź się przejdź. Wstań, idź się przejdź. Widzisz dziewczynę, zagadaj. Nieważne, czy jest z twojego miasta, czy nie jest z twojego miasta, czy coś tam, czy coś tam, spodobała ci się, zagadaj, rozumiesz? Zagadaj, pogadaj z nią. W sobotę zazwyczaj wszystkie dziewczyny idą, większość gdzieś tam na jakieś plenerowe imprezy i coś. Ty też idź, rozumiesz? Ty też idź. Idź sobie nawet sam do klubu, idź sobie gdzieś tam sam do miasta i tak dalej. Po prostu nie bój się tego. Nie bój się tego. Uwierz mi, że zawsze zyskasz. Zawsze zyskasz. Nigdy nie stracisz. Mam nadzieję, że zrozumiałeś. Trzymaj się i do usłyszenia.